Cześć i witam Was po bardzo długiej przerwie. Um, miałem egzaminy, teraz miałem bardzo duży problem z moim komputerem. Udało się rozwiązać ten problem, czyli będę mógł zacząć na nowo nagrywać. To, co tutaj widzicie, to jest Velvet Assassin, gra polecona przez Frodo, którego pozdrawiam. Naprawdę dziękuję za to, bo już troszkę zagrałem w tą grę, żeby trochę się zapoznać z grywalnością. Bardzo mi się spodobała ta gra. Tak mnie wciągnęła, że powiedziałem sobie, no po prostu trzeba będzie to nagrać, zanim naprawdę przejdę całą grę i nie będę miał jak z wami się dzielić swoimi wrażeniami. Więc zaczniemy na nowo grę.
I long to be back in the war. That was my true home. We were inhuman beings. Butchers on a field full of corpses. Corrupt and depraved. Only a sum of viscera, blood and bone.
Creatures without souls. I was flown back to France to blow up a gigantic fuel depot, which the Germans had built in a bunker on the Maginot Line. The Reich was running out of oil. They guarded every barrel like the crown jewels. The main entrance was secured like the Führer's bunker. Fortunately, every rat's nest has a second entrance. I had to try and find it. I jumped over a wooded area that bordered on the rear of the complex. Unfortunately, my equipment was stuck at the top of a blasted tree during the landing. To make matters worse, I saw that the area was guarded by Waffen S S troops. Those units had one basic rule: take no prisoners. Exactly like me.
Dobra. Możecie teraz się przypatrzyć trochę grafice. Jak wygląda. Trochę tutaj tak, no, dziwnie powiedzmy. Nie wiem, czy tak by wyglądało e, naprawdę. Taka jakby mgła, czy coś, nie wiem. Tutaj, tak jak mówiła w filmiku, zostały jej rzeczy. Normalnie gdzieś tam by się wspięła. Ale to nie jest Tomb Raider. E, taka głupia rzecz z tej gry jest to, że nie ma jak skakać. Na spację macie to, czyli gwizd. Nic się nie dzieje. No, czyli jak jest na fioletowo, tak się świeci. Ikona po lewej stronie i ona też. To znaczy, że jest niewidoczna. Albo mniej widoczna.
Mamy tu pijanego Niemca.
I could easily take the soldier out of the way. I only had to be careful creeping up on him.
Gekappt. Völlig durchgedreht. Bunkerkoller.
Jest to bardzo brutalna gra, jeśli chodzi o zabijanie. A, mogę iść normalnie już. Z tego co pamiętam, tutaj nic nie znalazłem, no ale zawsze to może coś jednak będzie. Chociaż... Nie, to chyba nawet wziąłem. Co ja tutaj mam? Aha. Dobra. Fajnie, skakać nie można, ale można gwizdać. Mhm. Nie przeczytałem tego, co on tam, co tam pisało. Da się to jakoś sprawdzić? Nie wiem. Nie, nie bardzo. Tutaj też będzie można sobie gwiazdki zbierać i ulepszać jej e, tam, no, morfin, to zaraz zobaczycie, o co chodzi. No, e, stealth, czyli podkra- skradanie się i strength, siła. No, ale będę musiał, nie będę wiedział, o co chodzi z tym. Co ona robi tak? Aha, tu podchodzisz i walisz w tym. Dobra, bo tego nie umiałem wtedy zrobić. Nie wiedziałem, o co chodzi, że nie mogłem użyć tego noża, jak tylko mnie zauważyli. Jest tutaj, o to tutaj chodzi, żeby to zrobić po cichu. Po prostu taka skradankowa gra. Nie może dać się wykryć, bo inaczej szybko cię zabiją. Tą misję bardzo dużo yy, powtarzałem.
I had to wait until they separated.
Pierwszy raz był, czyli było trochę ciężko.
Na? Endlich mal wieder frische Luft, was?
Du sagst es. War kurz im Bunker. Der Muff dort ist kaum auszuhalten. Wo ist eigentlich Hermann?
Der ist vorn und bewacht die andere Brücke, falls er überhaupt noch was peilt. Der ist schon wieder sternhagelvoll.
Hm, kein Wunder.
Już wiedzą, że to pijak.
Was der erlebt hat, ist nicht so leicht zu verdauen. Naja. Ich vertrete mir noch ein bisschen die Beine.
Mach das.
Trzeba go od razu zabrać w te krzaki, bo tamten wróci. Więc lepiej od razu go sprzątnąć gdzieś tutaj w krzakach, żeby go nie zauważyli. O. Jest tylko tamten, więc nic się nie stanie.
Hoffentlich kommt bald die Ablöse.
Muszę od razu zacząć się za nim iść, bo wtedy jakby nie zdążę go zabić. A muszę tak, bo inaczej mnie z... usłyszy. Chyba żebym się schował za tymi skrzynkami. To wtedy bym mógł za nim iść aż tam. Ale dobra, tutaj co? Znalazłem sygnet. Okej. Nie wiem, czy to tak trzeba właściwie ich podrzucać, bo tutaj już i tak nikt nie, ich nie zauważy. Tutaj coś mamy. Nigdzie indziej nie dojdziemy, więc po prostu pójdę dalej. Te drzwi, jeśli pamiętam, były zamknięte. Nawet nic się nie da zrobić. No.
Dobra, tu będzie chyba ich trzech. Nie, dwóch. Jeden na dole, jeden na górze.
Jeden Moment muss die Ablöse da sein. Wenn er nicht wieder verpennt hat, die Pfeife. Die haben sich bestimmt letzte Nacht wieder eingesoffen. Haben eine Kiste Schnaps mitgehen lassen aus der Ration für die Verlorenen. Merken die sowieso nicht. Die sind nicht mehr ganz dicht. Gleich geht die Sonne wieder auf. Verdammt, wann kommt endlich die verfluchte Ablösung?
Ciężko cokolwiek będzie tutaj zrobić. Tutaj mamy morfinę. Momencik. Tutaj pokazywana jest strzykawka i właśnie nie wiem jeszcze, o co chodzi z tą morfiną. Dlaczego właśnie morfina?
I could use the morphine here to increase my chances.
No. Zaraz zobaczycie, o co chodzi. Czyli robię tak i oni mnie nie widzą. Mogę go po prostu zabić.
They won't be doing anything to anyone. Ever again. There had to be a key for it somewhere.
Dobra, mam klucz. Aha, i już będę mógł jakby wejść tam. No ale dobra, za moment. Bo ja tego... Nie wiem, jak go zabiłem. Właściwie. Czy nie zabiłem. Po prostu. Co ja tu znalazłem właściwie? Bo sprawdziłem. Cygara. A tutaj mamy zapalniczkę. Tego nie sprawdzałem, kiedy pierwszy raz grałem, no bo nie było po co.
Hm.
Tam morfina mi została jeszcze.
Da passiert doch sowieso nichts.
No ale pierwsze zabiję tych w środku.
Ja.
Aha. A o co chodzi z tym X-Points? A, to jedną rzecz jeszcze nie znalazłem. Ciekawe. Mogłem jednak to znaleźć.
The first step was done. I was finally in the bunker. The fuel depot was certain to be in the lowest level to protect it from bombing raids. The mishap with my lost equipment would not stop me, but without explosive charges, the situation was hopeless.
But the Germans were sure to have explosives stored somewhere in the bunker. Soon they would see what they were good for. A German fuel depot and an explosive charge sounded like a very promising combination. The problem was I had to be back outside before this rendezvous developed chemistry.
Czy da się jeszcze wyjść? Nie. No dobra.
Lockers like this often had useful things in them.
Mhm, pełne życie. Jest pistolet z tłumikiem. Właściwie to najwyżej skończę odcinek e, tutaj. Będziecie już wiedzieli, o co w tym wszystkim chodzi, a ja zacznę e, od razu drugi odcinek nagrywać tak, żeby już był na następny raz. Więc e, dzięki za waszą uwagę. Mam nadzieję, że wam się podoba już ta gra, mimo to, że tylko troszeczkę go pokazałem, i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!